Wprawdzie powoli, ale jednak wracamy do normalności. O tym, że wracamy do normalności, świadczy fakt, że jesteśmy właśnie w tym miejscu. To jest nowe miejsce przy Polnej 7. Jesteśmy w kwiaciarni, a z nami jest znana toruńska florystka, śmiało tak mogę powiedzieć, Magda Rutkowska, właścicielka kwiaciarni Green Place. Pani Magdo, proszę nam powiedzieć, jak panią zaskoczyła ta sytuacja, w której znaleźliśmy się po 12 marca?
To znaczy, no oczywiście zaskoczyła mnie jak każdego przedsiębiorcę, tak? Aczkolwiek, no, chwila zawsze jest zwątpienia, chwila jest zastanowienia się, co będzie dalej, ale to było ile?
Mhm.
No, dzień, dwa, a potem co robimy, jak żyjemy, tak? No bo
No właśnie, co zrobiliście po tych kilku dniach od momentu, kiedy świat się zamknął, kiedy Polska się zamknęła?
kiedy wiedzieliśmy, że ludzie muszą stać w domu, więc wiecie, smutno jest bez kwiatów w domu i nie wyobrażam sobie być w domu bez kwiatów. Każdy z nas nagle chciał wiosny, tak? Pojawiło się słońce, jesteśmy w domu, nie wychodzimy na spacery, są zakazy, więc co? No więc zaczęliśmy dostarczać kwiaty. Oczywiście bezpiecznie, zgodnie z zasadami, ale dostarczaliśmy, ludzie byli zachwyceni, dostawali tulipany, dostawali kwiaty zielone i zrobiliśmy mega dużą akcję z zielonymi torbami.
Super i nawet sporo się o tym mówiło, ale to nie wszystko, co zrobiła kwiaciarnia Green Place. Poza tym, że można było zamówić sobie kwiaty na wynos do domu, to też zdecydowała się pani na otwarcie zupełnie nowej kwiaciarni. Co zdecydowało o tym, że w takim czasie, kiedy wiele biznesów, także w Toruniu niestety zamyka się, akurat Green Place ekspanduje i otwiera nową kwiaciarnię?
No muszę powiedzieć, że różne są głosy faktycznie, bo rzadko kto może w kryzysie się otwiera, ale ja wychodzę z założenia, że nie możemy patrzeć, że załamywać się, cokolwiek się dzieje. Trzeba myśleć o przyszłości i trzeba zawsze inwestować. No najlepiej się inwestuje w kryzysie, tak? <laughs>
Rekin biznesu.
<laughs> Więc myślę, że to jest może nie szaleństwo, ale to jest jedna z metod, tak? I to nie jest metoda przeze mnie wymyślona, tylko przez ekonomistów. Więc myślę, że pomimo, że jestem florystką, gdzieś jestem też i ekonomistką.
Kobietą biznesu.
Tak, więc też umiem liczyć i patrzeć na to wszystko. W tej chwili obecnie mamy dwa punkty w galerii handlowej i mamy tu nowy punkt na Polnej 7B, gdzie każdy klient może podjechać Czuć się też bezpiecznie, spokojnie, jest taki sam wybór jak wszędzie, więc myślę, że to też jest fajne rozwiązanie dla klienta.
Co więcej, też bezpieczne dla tego biznesu na wypadek na przykład zamknięcia galerii handlowej. W ten sposób myśli pani Magda.
No tak.
Pani Magdo, a proszę powiedzieć coś specyficznego akurat w tej kwiaciarni tu przy Polnej, czy też może będzie ona taka sama jak pozostałe w Toruniu?
To znaczy, zawsze misja jest taka, żeby wszystkie kwiaciarnie były w podobnym stylu, tak?
Mhm.
I to staramy się utrzymać. Ale pamiętajmy o tym, że ludzie pracujący w danym punkcie, to oni tworzą tam kwiaciarnię, nie ja. Ja mogę trochę swojego stylu jakby przekazać, ale to ludzie, tamten zespół tworzy tą kwiaciarnię. Więc oni też gdzieś swoje styl, gust przemycają do bukietów, do kwiatów i to jest okej. Jest to ekipa, która pracuje od wielu, wielu lat z nami, więc myślę, że gdzieś jednak troszeczkę się różnimy. Nie da się być tak jak inne firmy, sieciówki, gdzie jest 1 do 1.
Tak.
No to nie ma takiej możliwości.
Są niuanse w takim razie.
Tak, są bardzo duże niuanse, ale myślę, że to też klienci szukają, tak? Jedni wolą ten punkt, drugi ten, mogą tu przyjechać. Myślę, że najważniejsze to, żeby oni odnaleźli miejsce i daną osobę, która im odpowiada w tym danym punkcie.
Pytanie trudne, może trochę drażliwe, ale ważne, żeby pytać w takim czasie o te sprawy. Ten zespół się zmniejszył?
Zmniejszył się zespół.
Zmniejszył się niestety, tak?
Zespół się zmniejszył, zmniejszył się o dwie osoby. No niestety, tak, bardzo boleję na tym, ale pracowało nas też dużo osób. Więc w tym momencie nie ma możliwości, ale nie ukrywamy, że może być taka sytuacja, że będziemy zatrudniać. To nie mówmy, że no dzisiaj, na dziś jest taka sytuacja. A co będzie za miesiąc? Za dwa? Nie wiemy. Ludzie kochają kwiaty, więc może będzie potrzeba.
To prawda. Zwłaszcza, że rzeczywiście jak ktoś kupi kwiaty w kwiaciarni Green Place, to nawet jeżeli nie kocha, to się zakocha. <laughs> Spróbujcie, drodzy Państwo. A my gościmy dziś w Green Place przy Polnej 7B. Nowe zupełnie miejsce na mapie Torunia, gdzie te kwiaty od pani Magdaleny Rutkowskiej i nie tylko kwiaty, bo to także inne drobiazgi możecie kupować. Zapraszamy bardzo serdecznie i dziękuję.
Dziękuję bardzo.